XVI Festiwal Międzynarodowy imienia Puchalskiego przed nami. Przed nami też konkursy młodzieżowe, fotograficzny, filmowy, plastyczny, literacki, nie wiem jeszcze jaki tam jest, ale to trzeba zobaczyć na stronie w odpowiednich regulaminach. Ale chciałem Was zaprosić do udziału w tym konkursie, przede wszystkim fotograficznym i filmowym, bo to taki najbardziej profil nasz szkolny. Warto odebrać nagrody na dużej scenie razem z profesjonalistami i z nagrodzonymi przy filmach głównych. To duża przyjemność, powiem Wam. No i można się później chwalić najbliższym. Oczywiście zapraszam nie tylko młodzież gimnazjum i liceum naszego zespołu szkół 7, ale również innych, prawda?
Tak, zapraszamy!
Tak. No, to.
Zapraszamy!
<laughs>